Przeglądam, moi drodzy, w tym momencie internet i napotykam się na taki materiał, gdzie ktoś komuś tłumaczy właśnie, że mieszka za granicą, ale płaci podatki w Polsce i mieszka więcej niż sto osiemdziesiąt cztery dni. Więc słuchaj, jeśli chcesz płacić podatki w Polsce, to możesz, a jeśli nie chcesz, to też możesz. I to nie jest żaden nielegalny trik. Po prostu są na świecie, moi drodzy, kraje, w których możesz mieszkać i żyć nawet dwanaście miesięcy bądź też więcej i siedzieć na tak zwanej wizie turystycznej, a nie zostaniesz ich rezydentem właśnie podatkowym. Zacznijmy właśnie od Kambodży, bo to jest kraj, moi drodzy, w którym możesz mieszkać nawet kilka lat i nikt nie zapyta cię o podatki, o rezydencję, o dochód. Nie ma tutaj takiego centralnego jakiegoś rejestru meldunkowego i nie ma też kontroli y, przyjezdnych. Masz wizę, płacisz trzydzieści pięć dolarów miesięcznie i tyle. Możesz prowadzić zdalny biznes, inwestować w krypto i nikt się z tym tutaj w tym będzie ci grzebał i nikt się tym nie interesuje, czy ty zapłaciłeś podatek w Polsce. W Kambodży w ogóle to nie interesuje, czy płacisz podatki w Polsce. Teraz drugi taki kraj w regionie to jest oczywiście Tajlandia. No tu teoretycznie po stu osiemdziesięciu trzech dniach dokładnie możesz zostać rezydentem podatkowym, ale w praktyce dopóki nie masz firmy, nie masz stałego adresu zameldowania i nie zgłaszasz się do lokalnego urzędu skarbowego, no to jesteś tam po prostu nikim i właściwie dlatego Tajlandia jest jednym z takich ulubionych kierunków cyfrowych nomadów z właśnie z całego świata. I trzecie miejsce w regionie w Azji Południowo-Wschodniej to, moi drodzy, są Filipiny. I tu możesz również siedzieć miesiącami, a nawet latami na tak zwanym Long Tourist Visa i nikt nie robi tutaj problemów. Nie jesteś w systemie podatkowym, jeśli nie masz lokalnych źródeł dochodu. To jest bardzo ważne. A jak pracujesz zdalnie, robisz krypto, sprzedajesz kursy, nikt cię tutaj nie rusza. A teraz właśnie ważne pytanie, bo zmierzam do meritum. Dlaczego niektórzy chcą jednak zostać rezydentami podatkowymi w Polsce i płacić no, te daniny, bądź też nazywane podatkami? Po pierwsze, ludzie boją się zusu albo dbają o ten ZUS, żeby mieć później emeryturę, boją się urzędu skarbowego, no i oczywiście dbają o to, żeby listy polecone do nich przychodziły. Po drugie, co niektórzy mają klientów w Polsce i nie chcą kombinować z fakturami. Po trzecie, są ludzie w, w Polsce, którzy raczej mieszkają za granicą, a mieszkają, a prowadzą spółki w Polsce i na przykład mają dostęp do dotacji, mają dostęp do leasingów, do kredytów, no a do tego po prostu trzeba być, w cudzysłowie oczywiście, legalnym. I po czwarte, niektórzy po prostu czują się bezpiecznie w systemie, który po prostu y, znają, jeśli nawet ten system ich tak bardzo obciąża.